Dzisiaj usłyszymy w Ewangelii, jak Chrystus dostrzega cierpienie człowieka. Jest w stanie zobaczyć, z czym ktoś się zmaga, ale jest też w stanie rozwiązać to, co powoduje problem w życiu człowieka. Taki jest On, który jest Bogiem, który przychodzi po to, aby być Bogiem z nami. Na początku tego dnia dzisiaj, podczas tej Eucharystii, Jezus też patrzy na nasze serca i widzi, co tam w nich jest. Jesteśmy w świątyni i On w tej świątyni jest w stanie zobaczyć to, co jest najbardziej ukryte w nas. Stajmy dzisiaj z tymi sercami takimi otwartymi, ale też pełnymi zaufania, że to, co się dokonuje wtedy, kiedy On dotyka naszych serc, jest dobre dla nas, że ten czas dzisiaj jest bardzo owocny tego spotkania z Chrystusem. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus udał się do Kafarnaum, miasta w Galilei, i tam nauczał w szabat. Zdumiewali się jego nauką, gdyż słowo jego było pełne mocy. A był w synagodze człowiek, który miał w sobie ducha nieczystego. Zaczął on krzyczeć w niebogłosy: Och, czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić? Wiem, kto jesteś, święty Boga. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: milcz i wyjdź z niego. Wtedy zły duch rzucił go na środek i wyszedł z niego, nie wyrządzając mu żadnej szkody. Wprawiło to wszystkich w zdumienie i mówili między sobą: cóż to za słowo, że z władzą i mocą rozkazuje nawet duchom nieczystym i wychodzą. I wieść o nim rozchodziła się wszędzie po okolicy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wielki prorok powstał między nami i Bóg nawiedził lud swój. Jezus jest dzisiaj ukazany jako ten, który ma wielką moc. Na początku roku szkolnego Może dzisiaj, kiedy jest pierwszy dzień w szkole, niektórzy z nauczycieli będą się zmagać też z niektórymi uczniami, z którymi jest trochę ciężej, trochę trudniej w wychowaniu, ciężej z ich zachowaniem. Być może będą miały podobną sytuację jak dzisiaj Jezus, który słyszy, jak jest człowiek w synagodze, jest publiczne spotkanie, jest ktoś, kto robi zamieszanie. Jest ktoś, kto zaczyna krzyczeć, ktoś, kto przeszkadza. Najprościej takiego ucznia jest wtedy wyrzucić za drzwi, czy postawić do kąta, czy odesłać do pani pedagog. Wtedy mamy spokój i nam nie przeszkadza podczas prowadzenia lekcji. I no, często nauczycielowi jest łatwiej. Dzisiaj nie można wyrzucić za drzwi, tak jak się kiedyś to robiło, dlatego że trzeba być przy uczniu, trzeba patrzeć, co się dzieje, zadbać o niego. Co się dzisiaj dzieje w Ewangelii, gdy Jezus słyszy o tym, że jest ktoś, kto krzyczy w niebogłosy. Och, czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić. Wiem, kto jesteś. I Jezus jest w stanie zobaczyć coś bardzo ciekawego w tym człowieku, który krzyczy, który jakoś znalazł się w synagodze, w domu Bożym. Zobaczył, że jest to człowiek, który ma złego ducha. I Jezus to, co, to, co robi dzisiaj, to jest to, że wyrzuca z tego człowieka złego ducha. Nie wyrzuca całego człowieka za drzwi. Nie każe wyjść jemu ze świątyni, bo teraz Jezus będzie przemawiał, będzie nauczał, ale każe, aby wyszedł właśnie z synagogi w tym przypadku ten zły duch. Jest wielką sztuką umieć dostrzec właśnie w drugim człowieku człowieka, zobaczyć, jakoś oddzielić go od tego zachowania, które jest, od tego, jaki on jest. Kardynał Wyszyński miał to swoje znane powiedzenie o fasadach w człowieku. Mamy takie trzy fasady. Ta pierwsza to jest to nasze udawanie, że często jesteśmy inni niż w rzeczywistości. Jakaś fikcja, którą tworzymy o sobie przed innymi ludźmi. Druga fasada to jest ta nasza grzeszność, która jest widoczna, którą też inni widzą, którą jak widzimy w drugim człowieku, często nas może zamykać na niego i chcielibyśmy go może tak wyrzucić za drzwi, żeby nie mieć z nim kontaktu, styczności, żeby mieć jakąś wolniejszą przestrzeń. Ta trzecia fasada to jest ta świętość, która jest w człowieku. Kardynał Wyszyński mówił, że sztuką jest zobaczyć te trzy fasady. On, który był Jakoś szczególnie dany Kościołowi w czasie komunizmu. Spotykał się z wieloma ludźmi fałszywymi, którzy byli wokół niego, którzy też ze środowiska, w którym żył, najbliższego czasami, okazywali się zdrajcami. Ale miał w sobie tę zdolność, żeby dostrzec to, co było głęboko w człowieku, tę świętość. Chociażby jak wychodzi z internowania, kiedy wie, że byli tacy, którzy na niego donosili, którzy sprzedawali, którzy źle się zachowali wobec niego, którzy chcieli jego krzywdy, a ten, ten moment, kiedy przebacza tym wszystkim, którzy tacy byli wobec niego. Nie jest to proste. Przebaczyć, dać komuś szansę. Ale Ewangelia dzisiaj w taki sposób trochę nas prowadzi, żeby zobaczyć w sobie człowieka, który też czasami jest związany z jakimś złem. Ale Bóg jest tym, który chce wyrzucić zło, a nie człowieka. I ta Ewangelia zaprasza nas też do tego, żebyśmy dzisiaj w ciągu tego dnia spróbowali zobaczyć w drugim człowieku, nawet kiedy jest jakaś taka bariera tego zła, które nas od razu odrzuca, tego zła, które krzyczy w niebo głosy, zobaczyć też, że on może być inny, mieć też na tę nadzieję. Święty Jan Bosko, tak a propos wychowania, to dzisiaj pierwszy dzień nauki w szkole, miał kiedyś taką wizję właśnie w dzieciństwie, miał taki sen. On urodził się szesnastego sierpnia w tysiąc osiemset piętnastym roku jako młode dziecko. Miał taki sen właśnie chłopców, którzy się biją między sobą. Widział jakieś przekleństwo na podwórku. Miał wtedy zaledwie dziewięć lat. I tak to wspomina, byłem niedaleko domu, na dużym pagórku, na którym bawiło się wielu chłopców. Jedni się śmiali, inni grali w coś. Wielu przeklinało. Słysząc to, rzuciłem się między nich i przy pomocy słów i pięści usiłowałem ich uciszyć. W tym momencie pojawił się przede mną majestatyczny, pięknie ubrany mężczyzna, cały spowity białym płaszczem. Jego twarz jaśniała takim blaskiem, że nie mogłem na nią patrzeć. Nazwał mnie po imieniu i kazał stanąć na czele tych chłopców. Dodał, będziesz musiał pozyskać ich przyjaźń dobrocią i miłością, nie pięściami. Tym mężczyzną w tej wizji był Jezus Chrystus, który przyszedł do niego, aby Powiedzieć mu, jaką będzie miał misję w życiu. I Jan Bosko miał tę misję, bo w Turynie, gdzie mieszkał, zajmował się młodzieżą, z nimi pracował. To była ta misja trudna, dlatego że mieszkał jakby poza miastem, w, takiej, w takim rejonie już opuszczonym, gdzie spotykali się ci, którzy mieli największe problemy. Jego zadaniem było właśnie to, aby zobaczyć w tych, którzy krzyczą w niebo głosy, którzy byli zniewoleni różnym złem z najróżniejszych powodów człowieka, dobrego człowieka. I poprzez edukację, nie pięścią. Będziesz musiał pozyskać ich przyjaźń dobrocią i miłością, a nie pięścią. I on właśnie tą dobrocią i miłością działał. Taką miał misję. Sam mówił, chcecie, by szatan uciekał od was? Odwiedzajcie często Jezusa w Najświętszym Sakramencie. On wiedział, bo miał takie doświadczenie, że to zło będzie też uciekać od nas, pokusy, które kuszą też tych chłopców do tego, aby źle postępowali, kiedy oni będą blisko Boga. Wiedział, że jest możliwe bycie blisko Boga. Dam wszystko, by pozyskać serca młodzieży, mówił, by w ten sposób podarować je Panu. Dam wszystko, by pozyskać serca młodzieży, to znaczy dam wszystko, by pomóc im, aby z nich pomóc pozyskać te serca, żeby potem pomóc im uwolnić się od tego, co było dla różnych, w różnym okresie ich życia, w różny sposób, jakimś ciężarem czy trudem. Rozpoczynamy dzisiaj nowy dzień. Jakie masz środowiska, w których dzisiaj będziesz? Gdzie są takie osoby, które może krzyczą w niebo głosy i gdzie miałabyś pokusę, żeby tak jakby te osoby wyrzucić? By było, byłoby łatwiej, gdyby nie było tam, gdzie my będziemy. Czy w domu, może też w szkole, też będzie dzisiaj uczył, gdzie przybywał, czy w jakimś innym miejscu, czy w środowisku, czy na dzielnicy. Łatwiej byłoby te osoby wyrzucić, czy w sąsiedztwie, bo na dole robią hałas, czy na górze. Zobaczyć człowieka. Jezus oczywiście jest w stanie nazwać zło złem i to zło wyrzuca wprost z człowieka. Ale jak to zrobić, żeby właśnie dobrocią spróbować, a nie pięścią w jakiś sposób pozyskać drugiego człowieka? Jezus nas uczy dzisiaj tego. I też myślę, że każdy z nas ma takie doświadczenie, że Jezus go czy dzisiaj, czy kiedyś przyjmował właśnie z jego słabością, z jego grzechem, że Jezus go nie wyrzucił ze świątyni. Papież Franciszek na spotkaniu z młodymi w Lizbonie Miał taki moment podczas swojego pierwszego wystąpienia, powitania, kiedy prosił, aby wszyscy powtarzali, że miejsce w Kościele jest dla wszystkich. Todos, todos, todos. Możemy być wszyscy właśnie tam. Nie ma takiej osoby, która była na tamtym placu, a niektórzy podczas spotkania to przez telefon rozmawiali, to coś innego robili. Nie wszyscy tam byli od razu święci, ale przyjechali też na spotkanie zobaczyć, co się będzie działo. Papież przypomina, dla wszystkich jest miejsce w Kościele. Jezus dzisiaj pokazuje, że nawet jak ktoś przychodzi i krzyczy, jest opętany, zniewolony, pod wpływem zła, ma miejsce w synagodze, ma miejsce przy Bogu. I Bóg przyszedł po to, aby zło wyrzucić z człowieka, a nie człowieka ze świątyni. Daj nam, Panie, takie serca, byśmy potrafili też i my patrzeć na drugiego człowieka, dostrzegając w nim świętość i dobro. Daj nam ducha rozwagi, byśmy potrafili tak jak i Ty rozsądnie podchodzić do tych, którzy są trudni w relacjach z nami. Daj nam ducha wdzięczności, Panie. Prosimy o to, abyśmy byli wdzięczni za to, że Ty nas, kiedy przychodzimy pod wpływem zła, jakichś grzechów, do świątyni nie wyrzucasz, ale wyrzucasz zło w nas, a ocalasz człowieka w nas.